Polska na przestrzeni ostatnich 30 lat jest krajem, w którym trwają silne przetasowania społeczne. Przemiana gospodarcza sprawiła, że ludzie przedsiębiorczy otrzymali szansę, aby wybić się z umownej klasy niższej i przejść do klasy średniej, a nawet wyższej. Jednocześnie wiele osób, które w czasach PRL miały wysoki status społeczny, utraciło swoją pozycję. Początkowo dynamiczny proces zmian w pewnym momencie zaczął naturalnie wyhamowywać, a umowny podział na klasy społeczne się ustabilizował. Jednak od kilku lat możemy zaobserwować pewne zmiany w tej dynamice. Czy mamy aktualnie do czynienia z zimną wojną klasową w Polsce? Czy wojna ta ma wymiar ekonomiczny, czy może polityczny? Jakie są jej potencjalne konsekwencje? Przeanalizujmy te kwestie. Na kanale trwa miesiąc awansu społecznego, w którym publikowane są materiały edukacyjne w tej tematyce. Jeśli zastanawiasz się, jak awansować i zyskać lepszy status, to odpowiedź znajdziesz w najnowszym e-booku i audiobooku dostępnym na niewiem.pl. Jak zdobyć wymarzoną pracę to przewodnik po rynku pracy, który przeprowadzi cię przez każdy etap rekrutacji i otworzy drzwi do awansu społecznego. Dlatego wpadnij po swój egzemplarz i zacznij budować swój status. Czym są klasy społeczne? To umowny podział społeczeństwa wynikający z dynamiki, która zachodzi pomiędzy konkretnymi grupami. Dynamika ta zakłada, że wszelkie społeczeństwa składają się z grup, z których jedna jest nadrzędna, a druga podporządkowana. Sama idea pochodzi od Hegla, niemieckiego filozofa, który wyróżnił warstwy rolniczą, przemysłową i myślącą. Podział ten znacząco ewoluował z czasem, a wyodrębnienie poszczególnych warstw przestało mieć związek z nadrzędnością i podrzędnością, a raczej zaczęło się skupiać na aspektach społeczno-ekonomicznych, takich jak status materialny, wykształcenie, prestiż pełnionej funkcji czy poziom sprawczości. Współcześnie umowny podział na klasy społeczne zakłada istnienie klasy niższej, średniej oraz wyższej, z których najmłodszym i jednocześnie najbardziej kłopotliwym dla badaczy tworem jest klasa średnia, jak pisze profesor Henryk Domański. Wyłoniła się ona wraz z rozwojem kapitalistycznego rynku pracy. Czynnikiem formowania się klasy średniej stał się wzrost zapotrzebowania na nowe zawody, w których bardziej niż pochodzenie społeczne liczyły się specjalistyczne kwalifikacje, inwencja i pomysłowość wymagająca odwagi. Zastanówmy się, jakie konsekwencje z tego wynikają. Zanim wyłoniła się klasa średnia, społeczeństwo było w znacznej mierze dychotomiczne, czyli składające się z dwóch warstw: ludu, zwanego również proletariatem, oraz przedstawicieli władzy, arystokracji czy szlachty. Jakiekolwiek przemieszczanie się pomiędzy tymi grupami, czyli zmiana statusu społecznego, było niemal niemożliwe.
Łatwiej było upaść społecznie niż zaliczyć awans. Rodzina chłopska pozostawała chłopska całymi pokoleniami, podobnie jak arystokracja w większości przypadków pozostawała arystokracją. Były to całkiem hermetyczne środowiska. Jednak dźwignią do awansu społecznego w pewnym momencie okazał się być wolnorynkowy system gospodarczy, który umożliwił ludziom z klasy niskiej polepszenie ekonomicznego statusu, a co za tym idzie, uzyskanie sprawczości i znaczenia w społeczeństwie. Ponownie warto zacytować profesora Domańskiego. Pozycje te były ze swej istoty negacją struktur stanowych opartych na dziedziczeniu statusu rodziców. Klasa średnia zaczęła się tworzyć w kręgu drobnych kupców i właścicieli warsztatów rzemieślniczych wywodzących swój rodowód ze średniowiecznych cechów i gildii. Jednak zasadniczym impulsem stał się rozwój kupiectwa, bankierów, właścicieli składów i wszystkich ludzi obracających dużymi sumami pieniędzy. Klasa średnia stała się zatem pewnego rodzaju równowagą dla dychotomicznego społeczeństwa podzielonego na nieliczną, ale dominującą arystokrację i bardzo często wykorzystywany proletariat. Wyznacznikami klasy średniej stały się takie elementy jak przedsiębiorczość, kapitał, profesjonalizm, innowacje i paradoksalnie sprawczość. Chociaż nie mieli formalnej władzy, to dysponowanie kapitałem oraz tworzenie miejsc pracy i zatrudnianie ludzi dawało klasie średniej realny wpływ na rzeczywistość. W ten sposób klasa średnia stawała się jednym z elementów historycznego zwrotu, który zmienił system stosunków społecznych, organizację pracy, a także przyzwyczajenia i mentalność jednostek. Kolejną historyczną dźwignią dla rozrostu klasy średniej stała się anglosaska idea tanich kredytów, dzięki którym znaczna część ludzi o niewielkich dochodach otrzymała dostęp do sporego kapitału, dzięki którym mogła budować własne domy czy inwestować w przedsięwzięcia biznesowe. Zatrzymajmy się tu na moment, aby podsumować rolę i znaczenie klasy średniej w całym podziale społecznym. Po pierwsze, są to zazwyczaj ludzie przedsiębiorczy, operujący kapitałem, prowadzący firmy i tworzący miejsca pracy. Po drugie, klasę średnią charakteryzuje zazwyczaj dobre wykształcenie oraz znajomość kultury. Po trzecie, a zarazem najistotniejsze, istnienie klasy średniej łagodzi napięcie społeczne, które narasta w wyniku ogromnego kontrastu występującego pomiędzy arystokracją a proletariatem. Co to oznacza? Że ludzie z najniższych warstw społecznych mają realną szansę na awans i przedostanie się do klasy średniej, jeśli tylko będą wystarczająco zaangażowani i przedsiębiorczy. Jeżeli natomiast klasa średnia nie istnieje, to ludzie ci są praktycznie pozbawieni szans na awans, bo najwyższa warstwa społeczna, zwana niegdyś arystokracją, jest niezwykle hermetyczna. Klasa średnia stanowi zatem równowagę w życiu społecznym i jest pomostem łączącym dwie skrajne warstwy.
Czy mamy do czynienia z zimną wojną klasową? Zimna wojna to określenie napięć, które nie są otwartym konfliktem, lecz są zauważalne i mają swoje konsekwencje. Pomiędzy klasami w polskim społeczeństwie nie występuje otwarty konflikt, jednak można dostrzec zalążek zimnego konfliktu, który trwa od kilku lat. Co ciekawe, konflikt ten ma silną przyczynę polityczną. Od przemiany gospodarczej w latach 90. pewien niepisany układ społeczny wyglądał następująco. Jeśli jesteś osobą przedsiębiorczą, zaradną i pracujesz skuteczniej niż większość, to będzie ci się żyło lepiej niż większości. Będziesz zarabiać na tyle dobrze, że bez problemu zaspokoisz potrzeby swoje i swojej rodziny, a nawet zostaną ci środki na wakacje, kulturę, wykształcenie, dom, samochód i wszelkie inne dobra, na które tylko sobie zapracujesz. Na takich mechanizmach rodziła się polska klasa średnia. Jednak w pewnym momencie dynamika ta została odwrócona, a klasa średnia zaczęła być używana jako narzędzie walki politycznej. Było to widoczne szczególnie w narracji obozu rządzącego od 2015 roku. Partia rządząca zaczęła wspomagać finansowo najniższą warstwę społeczną za pomocą takich programów jak 500+ czy podnoszenie płacy minimalnej przy jednoczesnym drenowaniu klasy średniej. Równocześnie prowadzona była narracja, która miała nastawić klasę niską przeciwko klasie średniej i odwrotnie. W ten sposób stworzyła się bardzo niezdrowa sytuacja społeczna, w wyniku której klasa średnia jest niszczona różnymi metodami, jak zauważa doktor nauk socjologicznych Przemysław Sadura. Polska klasa średnia czuje się oszukana i rozmówcy z tej grupy na różne sposoby sygnalizowali to w trakcie badań. Nikt nie odda im czasu, którego nie spędzili z dziećmi, tylko w robocie po godzinach, bo uważali, że wspinają się na nie wiadomo jak wysoką drabinę. W klasie średniej pojawiło się mocne poczucie, że Polska to nie jest kraj dla nich. Nie czują się tutaj u siebie i są przekonani, że czeka ich kolejna fala migracji. Dotąd polscy średniacy uważali, że przynajmniej te dolne warstwy, klasa ludowa, ich nie dogonią, a tymczasem tamtym ktoś zaoferował podwózkę w postaci transferów i wyższych płac. My się pół życia wspinaliśmy po schodach, a można było wjechać windą. To, o czym mówi dr Sadura, szczególnie widać na przykładzie płacy minimalnej, która jest regularnie podnoszona. Stopniowo płaca najsłabiej wykwalifikowanych pracowników zaczyna dobijać do poziomu, który mają pracownicy wyższego szczebla, czyli lepiej wykwalifikowani. Jednocześnie dla przedsiębiorców rosną składki na ZUS. Kierunek redystrybucji pieniądza wydaje się zatem oczywisty od klasy średniej do klasy niższej. Drenaż klasy średniej ma również inny wymiar. Rosnące w wyniku inflacji koszty życia to również rosnące koszty prowadzenia działalności gospodarczej. Klasa niższa może liczyć na wsparcie w trudnych czasach, chociażby za pośrednictwem programów socjalnych. Klasa średnia natomiast ma na tym polu znacznie bardziej ograniczone możliwości.
Konkluzja jest zatem następująca. Klasa średnia jest niszczona, a w klasie niskiej sztucznie kreuje się wyższy status niż realnie posiada. I ktoś mógłby powiedzieć, że przecież to dobrze, że ludzie, którzy mają pieniądze, dzielą się z ludźmi, którzy mają mniej. Jest to jednak uproszczone spojrzenie na rzeczywistość, które nie uwzględnia wszystkich konsekwencji. Jakie są zatem potencjalne konsekwencje? Jak już zostało wspomniane, klasa średnia stanowi równowagę społeczną. Jej istnienie umożliwia płynny przepływ ludzi pomiędzy różnymi warstwami. Bardziej zaradni mają realną szansę awansować. Degradowanie klasy średniej sprawia natomiast, że możliwości awansu społecznego są znacznie mniejsze, a równowaga zostaje zaburzona. Jednocześnie, kiedy zanika klasa średnia i małe przedsiębiorstwa, zyskują na tym największe korporacje, czyli najwyższa warstwa społeczna. Stają się one jeszcze bardziej hermetycznym środowiskiem, a dodatkowo mają monopol na produkcję i zatrudnianie ludzi. Wykluczenie małych przedsiębiorców ze społeczeństwa oznacza zniszczenie wielu miejsc pracy i wielu producentów. Pojawia się na rynku nisza, która zostanie bardzo chętnie wykorzystana przez największe podmioty, które działają na skalę krajową lub międzynarodową. Oznacza to zatem powrót do dychotomii, czyli podziału na klasę niską, sztucznie udającą klasę średnią oraz na klasę najwyższą, do której nie będzie możliwości się przedostać. To natomiast otwiera drogę do etatyzmu, czyli silnej ingerencji państwa w większość sfer życia publicznego, a momentami nawet prywatnego. Największy paradoks jest taki, że ludzie, którzy realnie są najbogatsi i są właścicielami największych firm oraz korporacji, poradzą sobie w tej sytuacji. Mają bowiem wystarczająco dużo kapitału, sprawczości i wpływów politycznych, aby w nich nie uderzyły żadne konsekwencje. Wielkie korporacje stać na to, aby płacić większą pensję minimalną. Wręcz mogą na tym zyskać, bowiem mali i średni przedsiębiorcy są konkurencją dla największych korporacji. Jeśli konkurencja znika, bo przykładowo upada pod wpływem rosnących kosztów prowadzenia działalności, to dla hegemonów pojawia się okazja. Dlatego nie napędzajmy kolejnych podziałów społecznych i nie dajmy sobie wmówić, że klasa średnia jest zła i niepotrzebna. W aktualnym systemie gospodarczym to właśnie ona jest gwarantem równowagi. Jest trzecim graczem w tej nierównej walce pomiędzy współczesnym proletariatem a współczesną arystokracją. Zawalcz o wyższy status i lepszą pozycję społeczną. Jak zdobyć wymarzoną pracę to przewodnik po rynku pracy, który przeprowadzi cię przez każdy etap rekrutacji i otworzy drzwi do awansu społecznego. Jeśli doceniasz działalność kanału, to wesprzyj ją, wpadając na niewiem.pl po swój egzemplarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.